Boże, leniwiec mi się normalnie dzisiaj w tyłek, nic mi się nie chce robić. Leniwa sobota. A tutaj właśnie kilka dni temu się otworzyło o leniwcu. Leniwiec przyrównany będzie do obłoconego kamienia, a każdy zagwiżdże nad jego hańbą. Leniwiec przyrównany będzie do krowiego nawozu. Każdy, kto go podniesie, otrząśnie rękę. Coś o mnie. Ale dzisiaj mi się otworzyła Hiskia. Hiskiasz. A Hiskiasz to był król. Jeden z wielu królów izraelskich, który też walczył z wszystkimi naokoło, bo zawsze tak było, że ci, co wierzyli w jednego Boga, to musieli walczyć z wszystkimi. Hiskiasz był przywiązany do Pana i nie odstępował od Niego, przestrzegając przykazań, jakie Pan nadał Mojżeszowi. A później to prawo całkowicie Pan Jezus zanegował. I święty Paweł pisze, jutro jest czytanie, że prawo jest siłą grzechu, że prawo jest grzechem, normalnie szok. No ale dobra, w tamtym czasie było to prawo tylko mojżeszowe. To też Pan był z nim, wszystko, co przedsięwziął, wiodło mu się. Zbuntował on się przeciwko królowi asyryjskiemu i wypowiedział mu poddaństwo. On to pobił Filistyńczyków aż do Gazy i jej okręgów, do dzisiaj wojny, wojny się tam toczą, od wieży strażniczej aż do grodu warownego. W czwartym roku panowania Hiskiasza, był to za siódmy rok panowania Ozeasza, syna Eli, króla izraelskiego, bo wtedy Izrael był podzielony na dwa narody, Judę i Izrael. Hiskiasz był królem nad Judą, a Ozeasz, syn Eli, był nad Izraelem. Juda była tylko takim małym kawałeczkiem, a tam resztę to było Izrael. Wyruszył Salmanasar, znowu jakiś demon, król asyryjski, na Samarię, obległ ją i, nie, i zdobył ją po upływie trzech lat. W szóstym roku panowania Hiskiasza, był to zaś dziewiąty rok panowania Ozeasza, króla izraelskiego, Samaria została zdobyta. Potem uprowadził król asyryjski Izraelitów do Asyrii i osadził ich tam w Chałach i nad Chaborem, rzeką Gozanu i w miastach medyjskich, za to, że nie słuchali głosu Pana Boga swego i przekroczyli jego przymierze, a tego wszystkiego, co nakazał Mojżesz, sługa Pana, nie słuchali i nie czynili. Wyprawa Sancheryba do Judei, zdobycie judzkich grodów. W czternastym roku panowania króla Hiskiasza wyruszył Sancheryb, król asyryjski, przeciw wszystkim warownym grodom judzkim i zdobył je. Wtedy król judzki Hiskiasz wysłał do króla asyryjskiego do Lakisz takie oświadczenie. Lakisz to była taka świątynia i też jakiś Lakisz to jakiś demon. Zgrzeszyłem, lecz odstąp ode mnie, a ja przyjmę na siebie wszystko, co na mnie nałożysz. I nałożył król asyryjski na Hiskiasza, króla judzkiego, haracz w wysokości trzystu talentów srebra i trzydziestu talentów złota. Skąd ja to znam?
Nawet suma się zgadza. Oddał więc Hiskiasz całe srebro znajdujące się w świątyni Pana i w skarbcach domu królewskiego. W tym to czasie kazał Hiskiasz zdjąć obicia z drzwi przybytku Pana, to co Salomon zbudował takie piękne, i ze słupów, które król judzki Hiskiasz pokrył złotem i posłał to królowi asyryjskiemu. I to nie wystarczyło i tak. Oblężenie Jeruzalemu, czyli Jerozolimy przez Asyryjczyków. Mimo to król asyryjski wysłał z Lakisz przeciwko królowi Hiskiaszowi Tartana i Rabsarisa i Rabszakę z potężną armią do Jeruzalemu i ci nadciągnąwszy i przybywszy do Jeruzalemu zatrzymali się przy wodociągu górnego stawu przy drodze na pola pilśniarzy i kazali przywołać króla. Wtedy wyszli do nich Eliakim, syn Hilkiasza, przełożony domu Szebna, pisarz oraz Joach, syn Asafa, kanclerz. Szydercza mowa wodza asyryjskiego. I rzekł do nich Rabszake: powiedzcie Hiskiaszowi, tak mówi wielki król asyryjski, na czym opierasz swą ufność? <laughs> Właśnie akurat mam tu, Jezu, ufam Tobie, na tym opieram, opieram swą ufność. Czy mniemasz, na czym opierasz swą ufność? Czy mniemasz, że samo słowo warg już starczy za radę i pomoc w walce? Na kimże to teraz polegasz, że zbuntowałeś się przeciwko mnie? Oto oparłeś teraz swoją ufność na tym, na tej nadłamanej lasce trzcinowej, na Egipcie, która wybija, która wbija się w dłoń każdego, kto ma, kto na niej się opiera. Takim jest faraon, król egipski, dla wszystkich, którzy na nim polegają. A jeśli mi powiecie, na Panu Bogu naszym polegamy, to czym nie jest, to czy nie jest ten, to ten sam, którego świątynki na wzgórzach i ołtarze poznosił Hiskiasz, powiadając do Judy i do Jeruzalemu, tylko przed tym ołtarzem tu w Jerozoli- Jeruzalemie pokłon oddawać będziecie. Teraz więc zrób zakład z moim panem, królem asyryjskim. Ja ci dam dwa tysiące koni, czy będziesz mógł posadzić na nich jeźdźców? I jakże chcesz odprawić z niczym namiestnika, jednego z najmniejszych sług mojego pana, a polegać na Egipcie, że ci da rydwany i jezdnych? Poza tym, czy to wbrew woli Pana ja wyruszyłem przeciwko temu miejscu, aby je zniszczyć? To Pan rzekł do mnie: wyrusz przeciwko temu krajowi i zniszcz go. Wtedy Eliakim, syn Hilkiasza, i Szebna i Joach rzekli do Rabszaka: zechciej rozmawiać ze sługami swymi po aramejsku, gdyż my rozumiemy, a nie rozmawiaj z nami po judejsku przed tym ludem, który tu jest na murze. Lecz Rabszake odpowiedział im: czy to dla twojego pana i do ciebie posłał mnie mój pan, abym wypowiedział te słowa? Czy nie raczej do ludzi, którzy siedzą na murze, aby wraz z wami żywić się swoim kałem i pić swój mocz? Po czym Rabszake stanął i donośnym głosem zawołał po judejsku: słuchajcie słowa, słowa wielkiego króla, króla asyryjskiego. Tak mówi król, niech was nie zwodzi Hiskiasz, gdyż nie zdoła wyrwać was z mojej ręki.
Niech nie doradza wam Hiskiasz polegać na Panu, powiadając, na pewno wyrwie nas Pan i miasto to nie będzie wydane w ręce króla asyryjskiego. Nie słuchajcie Hiskiasza, gdyż tak mówi król asyryjski. Zawrzyjcie ze mną pokój i przejdźcie do mnie, a będziecie pożywać każdy ze swojej winorośli i ze swego figowca i pić każdy ze swojej krynicy. Aż przyjdę i zabiorę was do ziemi podobnej do waszej, ziemi zboża i moszczu, ziemi chleba i winnic, ziemi oliwników, oliwy i miodu, i będziecie żyć, a nie umierać. Tylko nie słuchajcie Hiskiasza, gdy was zwodzi, powiadając, Pan wyrwie nas. Bo czy bogowie narodów wyrwali każdy swoją ziemię z ręki króla asyryjskiego? Gdzie są bogowie Hamata i Apadu, Arpadu? Gdzie bogowie Sefaraj, Se, Serwaim, Hen i Iwwy? Czy wyrwali Samarię z mojej ręki? Któryż spośród wszystkich bogów ziem wyrwał swoją ziemię z mojej ręki, że Pan miałby wyrywać Jeruzalem z mojej ręki? A lud milczał i nie odpowiedział mu ani słowa, gdyż taki był nakaz królewski. Nie odpowiadajcie mu. I przyszedł Eliakim, syn Hilkiasza, przełożony domu i Szebna, pisarz, i Joach, syn Asafa, kanclerz do Hiskiasza, mając szaty rozdarte, i oznajmili mu słowa Rabszake. Hiskiasz prosi proroka Izajasza o modlitwę, a gdy to usłyszał król Hiskiasz, rozdarł swoje szaty i oblekłszy się w wór, wszedł do świątyni Pana i posłał Eliakima, przełożonego domu i Szebnę, pisarza oraz starszych spośród kapłanów, obleczonych w wory do proroka Izajasza, syna Amosa, aby rzekli do niego: tak mówi Hiskiasz, dniem utrapienia i karcenia i zniewagi jest dzień dzisiejszy, gdyż dzieci są bliskie narodzenia, a nie ma siły, aby je porodzić. Może Pan Bóg Twój usłyszy wszystkie słowa Rabszake, którego posłał król asyryjski, jego pan, aby urągał Bogu żywemu, a pomści się za mowy, które usłyszał Pan, Bóg Twój. Zanieś więc modły za resztką, jaka się jeszcze znajdzie. Gdy tedy przyszli dostojnicy króla Hiskiasza do Izajasza, rzekł do nich Izajasz: tak powiedzcie waszemu panu, tak mówi Pan, nie bój się tych słów, które słyszałeś, a którymi lżyli mnie pachołcy króla asyryjskiego. Oto ja natchnę go takim duchem, że gdy usłyszy pewną wieść, powróci do swojej ziemi, a ja sprawię, że padnie od miecza we własnej ziemi. A gdy Rabszake powrócił, zastał króla asyryjskiego walczącego przeciwko Libnie. Słyszał bowiem, że wyruszył z Lakisz. Na wiadomość o Trychace, królu etiopskim, który, która brzmiała: oto wyruszył, aby walczyć z tobą. Ponownie więc wysłał posłów do Hiskiasza z takim poleceniem: Powiedzcie Hiskiaszowi, królowi judzkiemu, tak, niechaj cię nie zwodzi Bóg twój, na którym polegasz myśląc. Nie będzie wydana Jerozolima w ręce króla asyryjskiego. Oto ty słyszałeś o tym, co uczynili królowie asyryjscy wszystkim ziemiom, postępując z nimi jak z obłożonymi klątwą. A ty miałbyś wyjść cało? Czy wyratowali je bogowie tych królów ludów, które wytępili moi ojcowie, Gozan i Haran i Resef i mieszkańców Eden z Telasar? Gdzież jest król Hamatu i król Arpadu i król miasta Sefarwaim, Henny i Iwy?
Modlitwa Hiskiasza w świątyni. A gdy Hiskiasz przyjął z rąk posłów list i przeczytał go, poszedł do świątyni Pana i rozwinął go przed Panem. A potem modlił się Hiskiasz do Pana tymi słowy: Panie, Boże Izraela, który siedzisz na cherubach, Ty jedynie jesteś Bogiem wszystkich królestw ziemi, Ty stworzyłeś niebo i ziemię. Skłoń, Panie, ucho swoje i słuchaj, otwórz, Panie, oczy swoje i patrz. Przysłuchuj się słowom Sancheryba, które on przysłał, aby urągać Bogu żywemu. Prawdą jest, Panie, że królowie asyryjscy wygubili ludy i ich ziemię i powrzucali ich bogów w ogień, lecz nie byli to bogowie, ale dzieło rąk ludzkich z drzewa i z kamienia, więc mogli je zniszczyć. Teraz więc, Panie Boże mój, wybaw nas, proszę, z jego ręki, a poznają wszystkie królestwa ziemi, że jedynie Ty, Panie, jesteś Bogiem. Wyrocznia Izajasza o Sancherybie. Wtedy posłał Izajasz, syn Amosa, do Hiskiasza taką wiadomość. Tak mówi Pan Bóg Izraela. Słyszałem, o co się do mnie modliłeś w sprawie Sancheryba, króla asyryjskiego. Takie zaś jest słowo, które Pan wypowiada o nim. Gardzi tobą, szydzi z ciebie panna córka syjońska, potrząsa nad tobą głową córka jeruzalemska.